Po prostu zarzucasz ręką koło na tył, puszczasz, gdy będzie na dole i leci w dal. Rozumiesz?
Marnujesz swój czas, szmatciu?
Ach, poczekaj chwilę.
Jakoś tak?
Ta, dokładnie.
Au!
Jax!
To akurat nie było celowe.
Jesteś cała, Plątko?
Au.
Ech, czemu zawsze musisz tak robić?
Co? Mówiłem, że nie chciałem.
No nie wierzę, po prostu nie wierzę.
Ej, Plątko, chyba znalazłam coś, co może ci się
Ciągle się o czepiasz.
Mówię, że...
Zawsze ten najgorszy.
spodobać.
No tak, ciekawe, zgadnij czemu.
Nie wiem, czy zadziała, ale wygląda podobnie jak to twoje.
O.
I najlepsze jest to, że to plastik, więc tak łatwo nie pęknie. Przymierz. Jak jest?
Jest normalnie, ale w dobry sposób.
To dobrze, nie?
Tak. Dziękuję, Zbitko.
Co tu się odprawia? Nagle rozdajesz innym swoje części?
Nawet jeśli tak, ode mnie byś nic nie dostał.
Szlag. Wychodzi na to, że nie zostaniesz tym jednorożcem, Pomni.
Kiedy ja niby coś takiego wspominałam?
Myślę, że dobrze byś tak wyglądała.
No, to możliwe.
Czy ktoś tu powiedział przygoda?
Nie?
A dzisiejszą przygodą jest klątwa krwawo rąbniętego rzeźnika! Zgadza się, straszne ludzkie mięso jest na wszystkich ścianach i chłopie, jak śmierdzi. Waszym zadaniem jest...
Okej, czy możemy przystopować z horrorem, proszę? Naprawdę nie chcę mieć powtórki z tego, co ostatnio.
A co było ostatnio? Czy to nie była to dla mnie?
Było tam okropne, ohydne, aniołowogłowe coś. I kiedy próbowaliśmy się przy tym bronić, to zesłali nas do piekła, gdzie złe dusze chciały przejąć nasze ciała. Było źle.
Czemu miałoby mi się to podobać?
Skoro mamy tutaj przygodowych krytyków, może wy zaproponujecie coś dobrego?
Proponujemy! Czy zaglądałeś do skrzynki na sugestie choć raz?
Będąc szczerym, to zapomniałem, że taką mamy.
Wiedziałam.
Mamy skrzynkę sugestii?
Jak widzisz, nie.
Bańka, zatkaj to. Co wy na przygodę, gdzie zbitka zostaje zamieniona w piniatę i wszyscy po kolei zaczynamy ją uderzać?
He, ta jest moja.
Kto by pomyślał?
Miejmy po prostu przygodę, na której Jax nie gada przez cały czas.
Czuję się urażony.
Dobrze.
Może wybierzemy coś bardziej normalnego.
Nie wiem, co jest dla was normalne, ludzie.
Miejmy jedną, gdzie pracujemy w jakiejś restauracji z fast foodem. Czy to normalne?
Kto to napisał?
Ta, to w miarę normalne.
Świetnie! Co znaczy, że dzisiejszą przygodą jest uczciwy dzień pracy w sieci restauracji Spadzis! A ty możesz być kierownikiem zmiany.
Nie mów mi, że to będzie dzisiejsza przygoda.
Zgadza się. Pokazałaś, że świetnie nadajesz się na zostanie idealnym kierownikiem zmiany. Oczywiście, oczywiście, ja dosłownie już tonę w pomysłach, haha! To było dziwne.
No, widzimy się po sprawie.
Znowu?
Nie będę pracować w fast foodzie dla hecy.
Ho, już wiem. Tym razem to ja pójdę na przerwę, a Zbitka mnie za to zastąpi.
To tak nie działa.
Świetny pomysł, Kinger. Będzie miło mając cię znów w załodze, Zbitko.
Czy żartujesz sobie ze mnie? Nie będziesz mnie zmuszać do udziału na tej głupiej
Możesz zachować milczenie.
Myślę, że mogę sobie z tym poradzić. Zdarzyło mi się kiedyś pracować na takim stanowisku.
Więc na co jeszcze czekamy? Ubierać antypoślizgówki na nogi, bo jedziemy do Spadzis!
A!
Cóż, to już pora wejść w tryb kierownika i odpalić wszystko przed otwarciem. I skoro to mamy z głowy, do roboty ludziska.
O nie! Wygląda na to, że wziąłem szmagatę i wrzuciłem ją do frytkownicy.
O nie, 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 nie. Żadne z takich cyrków nie mogą się tutaj odprawiać.
A co ty na to możesz?
Ja dzwonię do szefostwa.
Mówi?
Hej Caine, mamy tutaj mały problem z pracownikami. I zastanawiam się, czy mógłbyś przygotować dla nich jakąś karę, jeśli nie będą się dzisiaj dobrze sprawować.
Czekaj, co?
Motywacja! Tego właśnie potrzebowały moje przygody! Wspaniały pomysł, Plątko! Już ja zafunduję coś potwornego dla twoich zbuntowanych pracowników.
Czemu to zrobiłaś?
Nazywają to maniakalnym odcinkiem, a ty dostaniesz jeszcze 3 sezony! <laughs> Wracając, Jax, twoim zadaniem jest napełnienie dozowników, zrobić mrożoną kawę i herbatę oraz napełnić maszynę do lodów. Więc do roboty!
To naprawdę dziwne.
A!
A w czym mogę panu pomóc?
O, ej, to Orbsman! O, znamy go z poprzednich przygód. Zanim dołączyłaś.
Okej, to numer 57.
A, nie cierpię typa.
Nigdy nie mów, że nie cierpisz klienta, kiedy ten wciąż tutaj jest. Na takie rzeczy mamy czas po godzinach.
Ach.
Przepraszam. Ta, mały błaźnie. Chcę zamówić głupiego burgera. Wcześniej, jak tu zamawiałam, zapomnieli dodać sos, który ogłupia. Nie zapomnij o sosie.
Mamy to w menu?
Tak, zawsze to zamawiam. To już nałóg.
Okej, jeden głupi burger.
Słyszałam głośno i wyraźnie. O. <laughs>
Czyli ty jakby po prostu faktycznie pracujesz?
Ta, nie chcę, żeby Caine dał mi karę.
Caine nie zrobi nam niczego strasznego, to nie w jego stylu.
Naprawdę chcesz się tego przekonać? Jedyne, co go powstrzymuje, to to, że nas lubi. Nie sprawdzałabym go.
No proszę, kto to mówi?
Witamy!
Witam panią. Wezmę kombo zestaw z bekonem i kiełbasą. A koledzy wezmą 6 placków ziemniaczanych podzielonych na dwóch.
Ta, okej. Czy ty tu, cześć!
A czy u pani w porządku?
Ta, wszystko gra! Zawołam twoje zamówienie, kiedy imię będzie gotowe, więc C.
O, nie pytałem się o zestaw dla dzieci z zabawką.
Nie jesteś dzieciakiem.
A ta to zabawką dla dorosłych.
Raczej ich nie mają, druhu. Mogę jakoś pomóc pani?
Ja <laughs> chciałam tylko powiedzieć cześć.
Cześć? Czy my się znamy?
Ja chyba nie wiem.
Co? Szmagata, gdzie jest Pomni?
Huh? A, ona flirtuje z tym żelastym, bo bardziej woli NPC niż nas czy coś.
Tak być nie może.
Czemu nikt ze mną nie poflirtuje?
Pomni! Potrzebujemy cię przy kasie. Zachowuj się i nie strasz klientów.
Ale to Żeldyl. Praca nie może chwilę zaczekać, bo nie żeby to było prawdziwe.
<laughs> Zaraz powiesz, że mój autorytet nie jest prawdziwy.
Nieważne. Zdejmijcie menu śniadaniowe, bo pora na lunch! Okej, gromada, jest godzina szczytu. Pokaż się, na co was stać!
Liczyć to jak autobus?
Czy chce pan złożyć zamówienie?
Nie, dziękuję. Mam tą miskę płatków.
Jest za panem spora kolejka.
300 bąbelków dla moich kochanych bąbelków!
Będzie na wynos czy... Da mi pani małą chwilkę?
Tinky Winky Dipsy, zostawcie w spokoju tę żałosną kreaturę!
Czy każdy migot ma imię?
Oczywiście, że tak. Kocham i dbam o każdego migota, jakiego urodziłam. Za jaką matkę ty mnie uważasz?
To jest piękne.
Hej, ja tylko chciałam życzyć ci udanego dnia. Dziękujemy za wybranie Spuddies.
Nawzajem, prze pani.
O, Jax! Łazienka wygląda jak szambo i potrzebuje dobrego czyszczenia!
No nie wiem, czy szamponurek nie powinien się tym zająć?
Wow, Jaxiu! Czy nie chciałbyś być wzorowym pracownikiem?
Nie, nic o mnie to wszystko obchodzi.
No, niezbyt mi to brzmi na dam z siebie wszystko.
Bo nie brzmi.
<laughs> Słabo.
Wolę cię bardziej przysmuconą.
No może tobie trzeba trochę
Trochę.
szkolenia.
Nie! A? A?
Cześć! Witamy w Spadzis! W tym filmie nauczysz się tego, co sprawi, że także ty zostaniesz dobrym pracownikiem i cennym nabytkiem dla korporacji Spadzis.
Kiedy to zrobiła?
Wiem, co sobie teraz myślisz. Nie chcę robić kariery w gastro. Chcę być rysowniczką i kiedyś stworzyć swój własny inspirowany mangą internetowy komiks. I to dobrze mieć marzenia, ale dalej musisz pamiętać, że są kompletnie nierealne, a ty musisz przestać próbować. Ale zanim będziemy zaczynać, jedna ważna rzecz. Czy się uśmiechasz?
Nie.
Dlaczego?
Czekaj! Czekaj, nikt tego nie widzi, nie?
Już czas na poprawę twojego nastawienia.
Sos z batata.
Ej, bierz się za składanie. Kończy mi się tu miejsce.
Ech, zrobię ich z 5 czy 6.
Fajnie, to szóstka z 3 setek.
Ale jest z ciebie maruda. Czemu zawsze jesteś taką manudą, nudą?
Plątka, pomożesz Szmagacie? Chyba wdychała farbę czy coś.
Wdychać farbę? Nie czekając na wcześniej ustaloną przerwę? Już tam idę.
<laughs> Nie, czekaj. Dam radę. Muszę tylko wziąć sos z batata. <laughs> Brakuje mi koni.
Proszę, pozwól, że z tym pomogę.
Dlaczego niby ty tu w ogóle szefujesz? Myślę, że ja jestem o wiele bardziej odpowiedzialna niż ty.
Cóż, jeśli teraz wszystkiego nie ogarniesz, to możesz się później zranić.
Dość ran! Już i tak wszystko mnie boli. Paczki spadające mi na głowę, herbatki, lekcje tańca.
Co z nią jest? Wiesz, współpraca wychodzi lepiej, kiedy wszyscy dajemy z siebie 110% zamiast 5?
Bez urazy, ale jesteś trochę wkurzająca, kiedy masz na sobie wesołą maskę. Czej, czy to było wredne?
Zbitko, pomóż Szmagacie ze składaniem. Ja pójdę na tyły.
O, jaja se robicie? Hej, Pląta! Chyba zegar się zepsuł.
Zepsuł się, a może to my jesteśmy zepsuci?
Świetnie.
Jak długo faktycznie jesteśmy na zmianie? 6 godzin, 8, dobę, tydzień, rok. Czy czas tutaj w ogóle płynie? Wrócimy kiedyś do domu? Czy spełnimy swoje marzenia? O, chwila. Ta, ten zegar nie działa.
Cóż, to dużo więcej informacji o reprodukcji migotów niż potrzebowałam znać.
Ruszysz się?
Yo, Jax! Ja cię nienawidzę, ale nie chcę, żebyś ty mnie nienawidził. Czy to dziwne?
Jesteś pijana, mówię ci.
No ta!
Ach, jak się trzymasz?
Było nawet... jakoś leci.
Ach, chciałbym powiedzieć to samo.
Jax! Mamy pełen zmywak! Masz czas na starczenie, to masz czas na czyszczenie!
Ach, Boże.
<laughs>
Już lecę. Do później, Pomni.
Czy jest dobrze?
Moja komediowa maska zazwyczaj jest już rozbita.
Widzę tu małe błędne koło. Czy maska cię nie uszczęśliwia? Czy masz się do kogo odezwać? W sprawie chociażby twoich problemów? Jestem pewna, że Szmagata byłaby chętna pomóc.
Szmagata jest kochana, ale po pewnym czasie trudno powiedzieć, czy rzeczywiście taka jest naprawdę.
No, może...
W każdym razie nie możemy spędzić tutaj całej nocy, gadając o naszych uczuciach. My mamy mnóstwo roboty. <laughs>
W porządku, wymeldowywuję się. Nie bawiłem się ni trochę. Widzimy się później. Ach.
Wiesz może, kiedy Szmagata kończy? Myślę, że potrzebuje trzeźwego kierowcy.
Dlaczego pytasz się mnie? Ja dzisiaj zamykam.
O, nie, miałam na myśli, że ja ją zabiorę.
O, myślę, że kończy za godzinę.
Okej, no to zostanę do tej pory.
Hej, wiesz, ja mogę dzisiaj zamykać, jeśli chcesz.
A?
Jeśli chcesz stąd wyjść, to wyjdź. Nie musisz zostawiać tutaj sama. Dam radę zamknąć.
Czy to w porządku?
Tak myślę. Idź do domu i odpocznij. Dziwny dzień.
W porządeczku, miejmy już ten nasz cały raport z głowy. Całokształt bardzo produktywny, duży dochód z kilkoma skargami od klientów. Zauważyłem jedynie, że wyszłaś wcześniej ze swojej zmiany, postradałaś zmysły i wleciałaś na ruchliwą drogę. Jednak, będąc w twojej pozycji, mogłabyś zepchnąć winę na innego pracownika i ominąć pomniejszenie oceny. Co ty myślisz?
Nie, to była moja odpowiedzialność. Ja tylko chyba pękłam pod tą całą presją.
No, to obniży twoją ocenę do jakiejś piątki plus. I co ty na to? Zaniemówiłaś, nie mogę cię obwiniać, nie każdy przełożony jest tak łaskawy jak ja. I to tyle z raportu. Życzę ci teraz miłego dnia.
Jestem świetnym szefem.
Ej, a ciebie gdzie tak wywiało?
Wszystko zepsułam. Maska nie zadziałała i teraz pewnie nikt nie chce ze mną rozmawiać.
Ja nadal lubię z tobą rozmawiać. Słuchaj, nowa maska nie wypaliła. I co z tego? Na pewno znajdziemy coś, co w końcu zadziała.
Nie zasługuję na taką przyjaciółkę.
Heh, no, a jednak masz. Dobra, chodź i posiedź z nami trochę. Weź też notes. Zawsze lubiłam patrzeć, jak rysujesz.